Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Byliśmy umówieni dzisiaj, a na co? Byliśmy umówieni na omówienie warunków rozdania. Kochani, zbliżamy się do tego momentu, kiedy będzie rozdanie. Rozdanie za cztery tysiące subskrypcji. Nasze wielkie podziękowanie za to, że byliście z nami, że chcieliście subskrybować nasz kanał, no i że uczestniczyliście tutaj z nami w życiu naszego kanału. Słuchajcie, chcę Wam pokazać, co będzie naszą nagrodą. Nagrody są cztery, widzicie je tutaj, one są ustawione tutaj. To są nasze walizki. Walizki są drewniane. Pewnie jesteście ciekawi, co zawierają. Każda walizka jest zafoliowana, zamknięta. My mamy specjalnie jeden zestaw otwarty, żeby Wam pokazać. Tadam, zobaczcie, co my tutaj fajnego mamy. Zestaw w walizce zawiera kredki, mazaki, linijka tutaj się znajduje, farby świetne, gumka, klej, temperówka, kredki świecowe, kredki pastelowe. Słuchajcie, świetny zestaw. Zestaw jest leciutki, można go zabrać na wycieczkę do szkoły, na wakacje, na wyjazd. Popatrzcie, jak świetnie wygląda. A jeszcze dodatkowo jest to fajne, że walizka jest naprawdę solidna, drewniana, słychać, pukam w nią i można sobie ją ozdobić jak się chce. To jest prawdziwe drewno, naprawdę jest świetna, świetnie zamykana, solidnie wykonana. Słuchajcie, cztery takie walizki czekają na Was. I do tego dorzucamy, dorzucamy świetną książkę. To jest Atlas Kosmosu. Popatrzcie, jak wygląda. Atlas Kosmosu z naklejkami, rewelacyjny. Te, słuchajcie, plakat również znajduje się w środku. Książka jest świetna, ma bardzo dobre opinie. Nauczycie się tutaj wielu wiadomości, dowiecie się ciekawych rzeczy na temat kosmosu, a w środku zobaczcie cały zestaw pięknych, kolorowych naklejek, a więc warto o to zawalczyć. Świetny plakat. Potem jak powędrujecie dalej, możecie również jakieś testy, zadania rozwiązywać, żeby sprawdzić swoje umiejętności. I na koniec nagroda wielka, dyplom. Dyplom uznania za to, że wzięliście udział tutaj w poznawaniu kosmosu, a więc taki atlas kosmosu dorzucamy do każdej walizki. Cztery zestawy, cztery zestawy walizka i piękny atlas kosmosu. Słuchajcie, warto brać udział. Co trzeba zrobić, żeby brać udział w naszym losowaniu? Po pierwsze, trzeba być subskrybentem publicznym, czyli zasubskrybować tak nasz kanał, żebyśmy mogli tutaj z panelu naszego, tego naszego kanału zobaczyć, że subskrybujecie go. I oczywiście to będzie potrzebne później do losowania. Kolejna sprawa, pod filmikiem, tym, który teraz oglądacie, piszecie w komentarzu: biorę udział w losowaniu. Jeżeli nie potraficie sobie sami poradzić, jesteście dziećmi, które jeszcze może nie potrafią tego napisać, poproście kogoś dorosłego, żeby Wam pomógł, czyli biorę udział w losowaniu. I teraz najważniejsza sprawa, do kiedy czekamy na Wasze zgłoszenia, na te, żeby wylosować piękne zestawy. Czekamy do dwudziestego lutego, to jest do niedzieli, do północy włącznie. A więc, kochani, czekamy na Wasze zgłoszenia. Warto naprawdę subskrybować, warto być z nami. Zobaczcie, jakie świetne prezenty na Was czekają. Na pewno będziecie mogli się pochwalić tymi prezentami i w szkole, i wśród przyjaciół, znajomych. I słuchajcie, i oczywiście na pewno, słuchajcie, tutaj może losować każdy.
Myślę, że i dorosłych by ucieszyły takie zestawy.
Niekoniecznie zapraszamy dzieci, ale również zapraszamy dorosłych. Wszystkich, ktokolwiek chciałby taki zestaw mieć. Zestaw poręczny, fajny, na pewno każdemu się przyda. No to co, żegnamy się z Wami i czekamy. Popatrzcie, ogień.
Nie, powie- nie powiedziałaś jeszcze, od kiedy rozdanie. Od dzisiaj oczywiście. <laughs>
Oczywiście, ale tak, pod dzisiaj, pod tym naszym filmikiem już piszecie komentarz, biorę udział w losowaniu.
Tak.
A więc słuchajcie, czekamy na Was, subskrybujcie, piszcie, lajkujcie nasz filmik i do zobaczenia. Dowiecie się, kto wygrał.